Witam wszystkich bardzo serdecznie na czytaniu dla panien na czerwiec 2019. Jest to czytanie ogólne, dlatego nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Bierzcie po prostu te części, które pasują do tego, co akurat teraz u Was się dzieje. Czytanie zaczynamy od karty stali o nazwie Odpowiedź jest prosta. Karta dla Was na czerwiec 2019 nazywa się Put Others First, czyli żebyście pozwolili innym tak jakby wystąpić przed Wami. Wystąpić niekoniecznie musi to się odnosić do wystąpień artystycznych. Chodzi tutaj tak naprawdę o sytuacje życiowe, bo czasami tak jakby nasze ambicje i nasze ego nie pozwalają, żeby ktoś zrobił coś pierwszy przed nami. Ale musimy pamiętać, że jeżeli coś takiego się dzieje, to zamiast widzieć to tak jakby od tej złej strony, po prostu uczymy się na cudzych błędach, tak? Bo jeżeli ktoś coś robi po raz pierwszy, no to wiadomo, że no, jest takie powiedzenie, szczęście początkującego, tak? Ale to nie zawsze tak bywa, tak? I jeżeli jest coś do zrobienia i Wy po raz pierwszy mielibyście to zrobić, czasem lepiej jest pozwolić komuś innemu zrobić to najpierw i bacznie się przyglądać i patrzeć, jak to wychodzi, co może pójść nie tak, tak? Wyciągać z tego wnioski. I to tak jakby przygotowuje Was do Waszego własnego tak jakby wystąpienia, tak? No i teraz patrzymy na karty Tarota, jakie dla Was wyskoczyły. Tak naprawdę to, co jest w Tarocie, odnosi się również do tej karty, żebyście puszczali innych przodem, tak? Karty dla Was na czerwiec 2019. Mamy rycerza monet, mamy cesarzową, pazia buław, rycerz mieczy, 4 miecze, as monet, 8 kielichów, 5 mieczy i na końcu mamy króla buław. Więc tak naprawdę rysuje nam się tutaj sytuacja podobna właśnie do tego, co przed chwileczką mówiłam, czyli że tak jakby w niedalekiej przeszłości pojawiła Wam się jakaś okazja, okazja, w której Wy zobaczyliście ogromny potencjał i to tak jakby to była taka iskierka, która zaczęła w Was zaczęła w Was płonąć, tak? I tak jakby byliście do tego bardzo pozytywnie nastawieni, bardzo, bardzo tego chcieliście, tak jak mówię, widzieliście w tym ogromny potencjał dla siebie, ale również i dla innych, tak? I Wy tak jakby widzieliście siebie jako część, jeżeli nie główną, no to sporą część całego tego projektu, całej tej sytuacji. Byliście bardzo, bardzo pozytywnie nastawieni. I teraz w czerwcu, co się okazuje? Mamy rycerza mieczy, mamy 4 miecze i mamy asa monet. Rycerz mieczy z 4 mieczami pokazuje tak jakby Ten rycerz rzuca światło na całą sytuację, czyli że w momencie, kiedy ta sytuacja zaistniała, to co Was tak jakby pobudziło, tak, podekscytowało, tak jakby z powodu tej ekscytacji nie do końca tak jakby nie widzieliście całego obrazu tej sytuacji, tak? Tylko tak jakby właśnie skupialiście się na tym, co dobre, na tym, co chcecie i tak dalej, tak? Samo pozytywne. A w czerwcu tak jakby albo zadzieje się coś, albo ktoś coś zrobi lub powie, co tak naprawdę może Was lekko zranić lub po prostu spowoduje, że zaczniecie widzieć te złe strony tej sytuacji i to tak jakby ostudzi Wasz entuzjazm w związku z tym, co właśnie robicie, tak? I to spowoduje również, że tak jakby cofniecie się kilka kroków, żeby się przyjrzeć temu, co się dzieje, ale nie robicie tego tak jakby... Nie robicie tego z uśmiechem na twarzy, robicie to raczej z takim rozczarowaniem, tak? Bo teraz widzicie, ktoś tak jakby... Ktoś się wtrącił, tak? Powiedział Wam lub zrobił coś, co tak jakby ostudziło ten Wasz entuzjazm. I Wy tak jakby czuliście się zmuszeni, żeby zrobić kilka tych kroków do tyłu, tak? Lub będziecie się czuli zmuszeni, bo to będzie już w czerwcu. Stąd mamy tego asa monet, tak? Bo zaczynaliśmy od rycerza monet, a mamy teraz asa monet, czyli że się cofamy się do tego asa. I tak naprawdę tutaj po raz kolejny tak jakby zależy wszystko od Was, tak? W jaki sposób będziecie chcieli widzieć tą sytuację, czy widzicie to w ten sposób, bo tutaj mam wrażenie, że ktoś inny po prostu przejmie stery, tak? Że to nie Wy będziecie u sterów i to może Was boleć. Być może ktoś przyjdzie i Wam powie, że się nie nadajecie, tak? Albo powie, że nie macie wystarczająco dużo doświadczenia i to Was po prostu zaboli i to Was tak jakby zatrzyma na chwilę i Was cofnie. I teraz, tak jak mówię, no od Was zależy, jak będziecie chcieli spojrzeć na tą sytuację, bo teraz możecie wyciągnąć z tego odpowiednie wnioski, odpuścić to sobie, tak jak tu mamy te 8 kielichów, mimo tego, że Was to boli, bo jest te 5 mieczy, tak? Ale zwróćcie uwagę, że kończymy królem buław. Zaczynaliście od pazia buław, a kończycie królem buław, czyli że to jest wyciąganie odpowiednich wniosków. Czyli że zamiast tak jakby stać na czele całego projektu, tak? I wszystkie tak jakby zamiast stać na linii frontu i przyjmować na siebie wszystkie strzały, Wy tak naprawdę wszechświat teraz tak się organizuje, że Was cofa, ktoś inny idzie na linię frontu, a Wy możecie obserwować, więc tak naprawdę Wy jesteście teraz w lepszej sytuacji, bo nie Wy przyjmujecie tę kulę, tak? To nie w Was będzie tak jakby Będą strzelać, że tak powiem. Wy będziecie tak jakby w tle i będziecie obserwować i będziecie uczyć się na błędach i możecie na tym tylko i wyłącznie skorzystać. Nic złego tutaj się nie dzieje, tak jakby musicie przełknąć to swoje ego i obserwujcie. Obserwujcie, jak ten lider, powiedzmy, się zachowuje, przez co ten lider musi przechodzić. I tak jakby cieszcie się z tego, że to nie jesteście wy, tak? Tylko wyciągajcie wnioski, obserwujcie. I to tak naprawdę to jest przygotowanie Was do przejęcia roli lidera w przyszłości. To są tak jakby Wasze lekcje, to są rzeczy, które tak naprawdę są Wam na rękę, bo Wy zamiast aktywnie brać udział i prowadzić tak jakby, macie okazję, żeby zobaczyć, jak to się robi, żeby zobaczyć, z czym taki lider musi się zmagać, z czym taki lider musi walczyć. I to tak naprawdę to tak jakbyście oglądali albo tak jakbyście uczestniczyli w pewnego rodzaju zajęciach, kursach lub lekcjach, tak? Czyli, że Wy nie jesteście tym nauczycielem i Wy nie prowadzicie, tylko siedzicie z boku lub z tyłu i obserwujecie, jak to się robi. I to po prostu to jest Wasze doświadczenie. Tego Wam nikt nie zabierze. To jest tak naprawdę taka złota okazja dla Was, żeby się przyjrzeć, co to jest i czy Wy na pewno tego chcecie. Bo tutaj mam wrażenie, jak zaczynaliśmy właśnie od tego entuzjazmu, to tak jakbyście chcieli się rzucić na głęboką wodę, tak? I nie zawsze to wychodzi dobrze. Czasem się uda, czasem się nie uda, tak? I jeżeli się nie uda, no to wtedy boli. I tutaj widzę, że tak jakby zostajecie wyciągani z tej głębokiej wody, ale to niekoniecznie sami to robicie, tylko ktoś Was tak jakby siłą wyciąga z tej głębokiej wody, tak? I rzuca kogoś innego. Także Wy tak naprawdę zostaliście uratowani. Tylko też zależy od Was, czy Wy chcecie to widzieć w ten sposób, tak? Bo możecie teraz zdecydować, że przez miesiące będziecie ubolewali nad tym, że nie pozwolono Wam czegoś zrobić. Albo możecie przez te miesiące obserwować, co się dzieje i po prostu się na tym uczyć. Czyli, że uczymy się na cudzych błędach, a nie na swoich. Czyli, że tak naprawdę nic tutaj nie ryzykujemy, nic tutaj nie tracimy. To ktoś inny ryzykuje i ktoś inny może stracić, a Wy tylko się z tego uczycie. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że czytanie rezonowało chociażby z częścią z Was. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na następne czytania.